Po drugie, bodziec z kalorii powinien być dostarczany też w tym czasie i bodziec, bo mówimy tutaj o przykładzie osób, które stosują środki anaboliczno-androgenne, więc bodziec ze środków anaboliczno-androgennych to jest kolejny bodziec. Nie? Więc tak przetrenowany blok masowy, naprawdę on jest bardzo wartościowy pod kątem hipertrofii. Tutaj naprawdę możemy konkretnie budować, nie? Kiedy te wszystkie puzelki są zgrane. Więc na tym przykładzie chcę Wam pokazać, jak właśnie wygląda kwestia sterowania albo dobierania sobie zmiennych treningowych w ramach kategorii Progressive Overload dla hipertrofii. Tak. Więc jeżeli obejrzycie ten odcinek, to może Wam przyjdą jakieś inspiracje, jak w ramach waszego treningu mieć plan za taki odnośnik, że plan zawsze jest taki sam, ale to jest odnośnik. Całe życie, powiedzmy, odbywa się poprzez zmienne treningowe. Całe bodźcowanie organizmu odbywa się przez zmienne treningowe. Ale zawsze plan treningowy musi być odnośnikiem.